Yo, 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 nazywam się Ania Romańska i jestem rekruterką. Kotury, bardzo Was przepraszam za brak odcinka tydzień temu. To były bardzo aktywne dla mnie 2 tygodnie, dlatego fizycznie nie mogłam po prostu z tym się wyrobić. Musiałam się skupić na innych rzeczach. Najwięcej czasu staram się spędzać z Fawusią i z kotami, czyli biegałyśmy z Fawą po arenie, to jest na Łazarzu w Poznaniu i nie wiem, goniłam ją i krzyczałam, że zjem jej dupę. Tak wyglądają ogólnie nasze zabawy. Tydzień temu też byłam na koncercie Fiu Fiu Fiu, koncert ukraińskiego zespołu Druga Rika, po polsku to jest Druga Rzeka. Oni pochodzą z mojego rodzinnego miasta Żytomierza. Czuć dumę, jak to mówię. Było bardzo fajnie posłuchać muzyki, z którą słuchałam za dzieciaka. I jeszcze wiecie, przy końcówce lat 90., początku lat 2000 totalnie nostalgia wjechała i teraz cały czas słucham ich na Spotify'u. Byłam też na targach piwnych i musiałam się skupić trochę, by zjeść coś dobrego i wypić tak samo coś dobrego lub lepszego. I w międzyczasie ogarnęłam 24 recenzje CV. Poproszono mnie, by sprawdzić CV niektórych kandydatów, pracowników. Ogólnie robię to też dla znajomych i nieznajomych osób. I po prostu tego tak się dużo uzbierało, że uzbierało się dosłownie 24 sztuki, ale teraz jestem na razie na zero. Przy tym też zapierdalam cały czas na siłownię, jestem zmęczona i spocona jak paskuda, ale no dupcie się robi. To kilka słów prywaty z mojej strony, żebyście wiedzieli, że moje życie nie kręci się tylko wokół nagrywania YouTube'ów, spacerków z Fawą i kiedy śpię, to Józio mnie budzi, wycierając swój pyszczek i wąsy mi o ryj. Także no czasami zdarzają się też inne rzeczy. Kotury, a teraz przechodzimy do najważniejszego tematu dzisiejszego odcinka i to jest drugi odcinek na playliście najczęściej zadawane pytania w trakcie rekrutacji. Dlaczego aplikujesz na to stanowisko? Wiadomo, to pytanie można zadać w różny sposób, używając innych słów, ale ogólnie sens jest taki sam. Powiem już na samym początku, że to pytanie ma sens, mimo tego, że wygląda, jakby było zadawane z czapy. Jak ktoś zaaplikował do jakiejś konkretnej firmy i pojawił się na rozmowie rekrutacyjnej, no to wiadomo, że ta osoba chce tu pracować. To jest oczywiste. I nie chodzi o to, by odpowiadając na to pytanie zachwalać firmę pod niebiosa i mówić, że to jest absolutnie najlepsze miejsce na świecie, by pracować i żyć. Takie pytanie zawsze pada na rozmowie rekrutacyjnej i mówię to z własnego doświadczenia jako kandydatka i rekruterka. Zaczniemy od tego, dlaczego takie pytanie w ogóle pada w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. Pierwszy punkt to ocena motywacji i zainteresowania kandydata. Pytanie to pomaga zrozumieć, co motywuje kandydata do zaaplikowania na to konkretne stanowisko. Wtedy można się dowiedzieć, czy kandydat faktycznie jest zmotywowany, zainteresowany i zaangażowany w rozwijanie swojej kariery w danej dziedzinie. Drugi punkt to dopasowanie do wymagań stanowiska. To pozwala ocenić, czy kandydat rozumie specyfikę stanowiska i czy ma odpowiednie umiejętności i doświadczenie, które pomogą jej lub niemu zajebiście ogarniać swoje obowiązki na tym stanowisku. Trzeci punkt to zrozumienie kultury organizacyjnej. Odpowiedź na to pytanie pomoże również rzucić światło Czy kandydat rozumie kulturę organizacji i czy czuje, że pasuje do wartości i celów firmy. Następny punkt to przygotowanie kandydata. Kandydaci, którzy są naprawdę zainteresowani konkretnym stanowiskiem, są zazwyczaj lepiej przygotowani do rozmowy rekrutacyjnej. Łatwo można sprawdzić, czy kandydat przed rozmową obczaił ogłoszenia o pracę i stronę internetową firmy lub blog i ogólnie jest świadomy tego, czego wymaga ta konkretna rola. I ostatni punkt to okazja do wykazania się. Pytanie to pozwala kandydatowi, by wyróżnić się i wykazać się spośród innych kandydatów. Kandydat może wtedy podkreślić unikalne swoje cechy doświadczenia, umiejętności, a także cechy charakteru, które może przynieść do organizacji. Kolokwialnie mówiąc, to pomaga rekruterowi zrozumieć, czy kandydat ma realistyczne oczekiwania, czy rozumie specyfikę stanowiska, jakie ma do zaoferowania organizacja i czy jego motywacje są zgodne z celami firmy. I teraz po tej teorii przechodzimy do mojej ulubionej części odcinka, czyli czego lepiej nie odpowiadać na pytanie, dlaczego zaaplikowałeś na to stanowisko. Ogólnie może się wydawać, że to pytanie jest mega proste, naprawdę, i można powymyślać farmazony i bez problemu przejść przez to pytanie jak 1 z 10, chociaż to nie jest łatwe. Można powiedzieć coś miłego o firmie, coś miłego o sobie, przedstawić to jako miłość od pierwszego wejrzenia. Jesteście absolutnie najlepszym kandydatem i idealnie pasujecie na to stanowisko. No i wtedy pyk! Jest 15K na rękę, od razu, bez okresu próbnego, od razu umowa na czas nieokreślony. I uwierzcie mi, że nie, jako rekruterka, która ma codziennie kilka rozmów HR-owych i mam dosłownie rozmowy HR-owe codziennie, bardzo rzadko mi się zdarzają dni bez rozmów, słyszę inne, o wiele bardziej ciekawe propozycje odpowiedzi na to pytanie. Zapraszam Was do listy takich przykładów. Najczęściej spotykana odpowiedź w trakcie rozmów rekrutacji to jest odpowiedź nie wiem, albo nad tym się nie zastanawiałam, nie zastanawiałam się. Kocham to określenie i od razu Wam mówię, spoiler alert, nigdy, nigdy przenigdy tak nie mówcie. Nawet jeżeli tak myślicie, to kłamcie. Następny punkt to nie lubię swojej aktualnej pracy. Można powiedzieć też, że wysłało się bardzo dużo CV i trafiło się akurat na Was. Odpowiedzieliście. Następny punkt to straciłem, straciłam pracę, więc po prostu szukam nowej. Jeszcze przypadek to jest w poprzedniej firmie było ok, spoko, ale mi się wydaje, że u Was będzie lepiej. I ostatni punkt to mam kredyt do spłacenia. Wielkie brawa za szczerość dla wszystkich, którzy tak odpowiadają. Widać, że mówią prawdziwie, ale naprawdę naginajmy w tym przypadku rzeczywistość. Wiecie, znacie, że ja nie lubię kłamstwa. Ogólnie jako prywatnie, prywatna osobka też tak o sobie myślę, ale też jako rekruterka. Później to bardzo łatwo da się zweryfikować, czy kandydat kłamie w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. Ale dokładnie w tym przypadku, żeby uniknąć tego kłamstwa, wystarczy po prostu się uszykować do rozmowy rekrutacyjnej i nie mówić takich rzeczy. Są absolutnie różne sytuacje życiowe. Uwierzcie mi, niektóre takie sytuacje poczułam na sobie i też mam styczność z kandydatami, których również to spotkało. Na przykład zwolnienia grupowe, albo w ogóle upadłość firmy, a Wy akurat macie koty do wykarmienia i trzeba jakoś zarabiać pieniądze na saszety. Czasami to też są problemy zdrowotne lub osobiste pracownika, albo konflikty interpersonalne, albo totalnie cokolwiek innego. Czasami ludzie po prostu tracą pracę bez konkretnego powodu i bez konkretnej przyczyny. Tak, niestety, ale tak się dzieje w 2023 roku i uważam, że jakiś procent, odsetek takich sytuacji będzie się powtarzało w przyszłości. Czasami ludzie nie mają czasu, nie mają możliwości rozkręcenia się, badania rynku, weryfikacji różnych ogłoszeń o pracę. Aplikuje się po prostu gdzie się da, na szybko i żeby móc wyżyć i się utrzymać. I to jest totalnie okej. Ale, tu jest duże ale, uważam, że niezależnie od sytuacji życiowej kandydata, nie uwierzę, że brak niektórym kandydatów jest czasu, a co gorsza motywacji do przygotowania się do rozmowy rekrutacyjnej. Więc ja uważam, że niezależnie od sytuacji życiowej i w jakim momencie kandydat znajduje się w swoim życiu obecnie, odpowiedź na pytanie, dlaczego zaaplikowałeś na to stanowisko jako nie wiem, absolutnie nie wchodzi w grę. I nikt nie będzie chciał takiej osoby zatrudnić. Z oczywistych względów. Teraz przechodzimy do konkretnych konkretów, jak więc uszykować się do odpowiedzi na takie pytanie. Zacznę od najbardziej oczywistej rzeczy ever. Absolutnie najbardziej oczywista rzecz. I naprawdę uwierzcie mi, że czasami mi osobiście jako rekruterce zdarzały się takie sytuacje. Czyli kiedy ja rozmawiam z kandydatem, to gdzieś w międzyczasie w rozmowie ja dostaję zwrotne informacje, że kandydat albo kandydatka nie ma pojęcia, gdzie aplikuje i z rekruterką jakiej firmy rozmawia. Naprawdę, czasami zdarzają się takie opcje, jak mogłaby Pani przypomnieć nazwę firmy, gdzie na przykład w moim mailu, kiedy ja wysyłam zaproszenie na rozmowę HR i jestem w kontakcie z kandydatem w trakcie całego procesu rekrutacyjnego, tam jest napisane imię, nazwisko, firma, w której pracuję, moje stanowisko i także link do strony firmowej. Albo na przykład pytanie, w czym programujecie, gdzie konkretnie w ogłoszeniu są podane wszystkie wytyczne i wszystkie technologie, z którymi pracujemy na co dzień. Podsumowując, oczywista rzecz, ale przypominam, obowiązkowo sprawdźcie dokładnie firmę, do której aplikujecie i czym ta firma się zajmuje. Next level tego, jeżeli chcecie być jeszcze bardziej przygotowani, bo obczaić po prostu, co to za firma, to taki, wiecie, minimum, no to najlepiej sprawdzić tę stronę internetową firmy, a także ich social media. Facebook, LinkedIn, czasami firmy posiadają Instagram. Pokażcie, że odrobiliście pracę domową. A może jeszcze next level, prywatnie interesujecie się tą działalnością, którą ogarnia ta firma, albo korzystaliście już Z ich technologii, produktów, sprzętów i tak dalej. Wtedy Wy możecie zostać jeszcze bardziej zauważeni, ponieważ dosłownie mieliście kontakt z produktami tej firmy. Następna bardzo rzecz to poszukajcie wspólnych punktów między Waszym doświadczeniem i umiejętnościami i ogłoszeniem pracodawcy. Bardzo max polecam ten punkt. Sama z niego korzystałam jako kandydatka. Kiedy aplikowałam do różnych firm, to zawsze przed rozmową rekrutacyjną drukowałam sobie ogłoszenie tej firmy i zawsze miałam swoje CV obok. I zaznaczałam, co jest wspólnego, czyli co już ja 100% umiem i co totalnie spotyka się z tym, czego wymaga ode mnie pracodawca, co spełniał pół na pół, czyli mam jakieś doświadczenie, ale może trochę za mało i czego totalnie jeszcze muszę się douczyć, przejść przez warsztat, nabyć praktykę. Umiecie A, B i C. Co za absolutnie zajebista sprawa. Dosłownie tego szuka pracodawca i ta firma. Od razu zostaniecie zatrudnieni, od razu 15K na rękę. Szybciutko. Następny punkt to przygotujcie konkretne przykłady. Postarajcie się przekazać i opowiedzieć o swoim doświadczeniu za pomocą konkretnych przykładów z Waszych poprzednich prac, które właśnie potwierdzają Wasze umiejętności i sukcesy zawodowe. Pokażcie również, co zyska firma, zatrudniając Was. Tu trzeba uważać, żeby to nie wyglądało bardzo nachalnie. Czyli nie w takim przypadku jak na przykład dzięki mi sprzedacie milion jacuzzi, zarobię dla Was miliardy pieniędzy, a beze mnie sprzedacie 3 jacuzzi na krzyż, także polecam się max. Wiadomo, Wy dostaniecie wypłatę, a firma dostanie wartość dodaną. Wspominajcie o doświadczeniu zawodowym i umiejętnościach, które czynią Was wyjątkowo mocnymi kandydatami. Jeśli to możliwe, to używajcie liczb, jak możecie zwiększyć wartość firmy. Polecam również pokazać swoje zainteresowanie branżą, czyli po prostu możecie pokazać swoją pasję do branży, w której planujecie pracować. Jeszcze jeden bardzo ważny punkt, czyli unikajcie ogólników. Czyli odpowiadając na to pytanie, dlaczego zaaplikowałeś na to stanowisko, trochę brakuje sensu w odpowiedzi, bo wasza firma jest spoko loko. Spersonalizujcie swoją odpowiedź, odwołując się do konkretnych elementów ogłoszenia o pracę i ogólnych cech firmy. I ostatni, absolutnie najważniejszy punkt. Przemyślcie dokładnie swoją motywację. Zastanówcie się, co konkretnie i dokładnie Was motywuje do zaaplikowania na to stanowisko. Czy to rozwój zawodowy, czy zainteresowanie branżą, czy chęć przyczynienia się do sukcesu firmy. Tak jak zawsze, ja nie podaję w swoich odcinkach konkretnych przykładów odpowiedzi, których można się nauczyć na pamięć i odpowiadać na to pytanie. Ogólnie w necie jest mnóstwo takich przykładów i dosłownie można coś sobie wygenerować albo poprosić sztuczną inteligencję, żeby Wam napisała, ale czy to faktycznie Was opisuje jako osobę, czy to po prostu jakieś tam generyczne, mądre treści, które możecie powiedzieć w trakcie spotkania. Ja zawsze powtarzam, jesteście osobnymi ludźmi, bytami, ze swoimi osobnymi historiami i emocjami. Wasza odpowiedź na to pytanie będzie unikalna, bo Wy jesteście unikalni. I moja złota rada, przygotowujcie się do każdej rozmowy rekrutacyjnej, nie róbcie tego na odpierdol. Wy poćwiczycie, Firma pozna super kandydata, nawet jeżeli nie zostaniecie zatrudnieni, to będziecie bogatsi o nowe doświadczenia. Filozofia Max na koniec tego odcinka. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i za obejrzenie mnie dzisiaj, tak jak zawsze. Czy Wy dostajecie takiego rodzaju pytania u siebie na rozmowach rekrutacyjnych? Macie może swoje jakieś zajebiste tipy, jak odpowiadać na takie pytanie? Może ja czegoś nie wiem, także ja będę bardzo wdzięczna Wam za Wasze przykłady. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i obiecuję, że do usłyszenia za tydzień. I na sam koniec nie zapominajmy o niej, bo ona nie zapomina o Was. Typowa Anka rekruterka i jej pytanie. Jeśli pani to ja, a ja to pani, jakie pytanie w tej chwili pani zadałaby mi na moim miejscu? Ci! Chcesz, kociuś, przyjść? Kocur? Fawusi niestety nie ma w tym tygodniu. Fawa wyjechała wczoraj, wraca za tydzień, także następny odcinek będzie z Fawusią, a dzisiaj Józio. Józio, kocur. To jest bardzo kochany kot. Bardzo kochany. Tak zostaniesz? Nie chcesz iść? No idź, kociu, się połóż tu. A, idź się połóż obok mnie. Basiu, przepraszam, kice, nie rób dupciu. Basia, kota, kocura.